Panie trenerze, po tych dwóch meczach już zremisowanych pojawiły się głosy, że Raków dopadł jakiś kryzys, natomiast no chyba to jest za duże słowo, bo zespół nasz jeszcze nie przegrywa.
No, widzę, że apetyty mocno, mocno rozbudzone. No, kryzys to mogą mieć te zespoły, które w 5 meczach spotkania nie wygrały. To można to nazwać kryzysem, a dwa mecze remisowe i to biorąc pod uwagę okoliczności, tak, i przebieg meczu, no, stawiać taką tezę, no, trochę chyba niepoważne.
Ale jedyne, co może martwić, może nie jedyne, ale na pewno to może martwić fakt, że te bramki Raków traci w końcówkach i to się przekłada też na straty punktowe, bo tak patrzyłem, to były chyba 4 takie mecze, kiedy Raków w ostatnich 10 minutach stracił bramki i w konsekwencji tego punkty.
No, generalnie ja zmartwiony nie jestem w ogóle, natomiast bardziej mówiąc tak kolokwialnie wkurzony tym, że nie tracimy bramek w końcówce, ale w jaki sposób tracimy te bramki, bo zbyt łatwo darujemy je przeciwnikowi, bo to nie są sytuacje i gole wypracowane, tylko bramki, które są wynikiem naszych ewidentnych błędów.
Przed nami wyjazd do Kołobrzegu, drużyna już w piątek się tam udaje, do zespołu, który dawno nie wygrał, a więc też będzie miał tutaj chrapkę na przerwanie złej serii.
Uważam, że nie będzie to miało większego znaczenia, bo w tej chwili każdy przeciwnik jest na nas dobrze nastawiony, ma jakiś pomysł, ma jakiś plan. Do tej pory nie udało się nikomu tego planu zrealizować w 100%, bo nas nie pokonał, ale rzeczywiście trzeba przyznać przeciwnikom, że się starają, stawiają nam opór, ale ja wierzę w to, wręcz jestem przekonany, że z Kołobrzegu przyjedziemy z 3 punktami.
Piotr Giel to zawodnik, który przyszedł do Kotwicy z MKS-u Kluczbork i zdobył jak na razie 5 bramek. To taka wyróżniająca się postać właśnie w ekipie trenera Tworka.
Ten napastnik rzeczywiście jest postacią taką wiodącą w zespole, ale myślę, że jesteśmy w stanie tutaj go spokojnie zneutralizować. Generalnie jest to zespół złożony z zawodników o sporym potencjale i no jest to zaskoczenie i minus tej ligi, bo uważałem, że Kotwica to będzie drużyna, która zadomowi się w ósemce i będzie walczyła o te lokaty wyższe. No jednak piłka Piłka jest nieobliczalna i nie można z góry założyć, że ktoś będzie na dole, a ktoś w czubie tabeli.
To jeszcze dwa słowa o Rakowie, bo wiemy, że zespół borykał się z problemami zdrowotnymi, z kontuzjami, ale to wygląda lepiej. Nie będziemy odkrywać kart, kto, gdzie, dlaczego i czy będzie grał. Natomiast chyba te największe problemy już za zespołem.
Tak, często przychodzi taki moment, gdzie ilość zdarzeń się nawarstwia i staje się to niestety lawinowo wtedy. Jak wszyscy są zdrowi, to wszyscy zdrowi, gotowi, jest kłopot bogactwa, a jak zaczyna coś się dziać, no to falowo, tak? My mamy już ten kryzys zdrowotny za sobą i chciałbym, żeby już do końca rundy to zdrowie zawodnikom dopisywało.